Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszym tematem będzie Kępa Bazarowa i dokładnie jest ona za moimi plecami. Czym właściwie jest Kępa Bazarowa? Sama nazwa Bazarowa wskazuje na to, że było to miejsce związane z handlem i rzeczywiście już od średniowiecza przez Kępę Bazarową prowadził szlak handlowy i było to też miejsce rozwidlenia szlaków towarowych w kierunku południowym. Przypominam, że Toruń znajdował się też na szlaku bursztynowym. Sama Kępa Bazarowa to jest tak naprawdę wyspa. I teraz jaka jest różnica między wyspą a kępą? Wyspa jest już bardziej ustabilizowanym obszarem, kępa może być też okresowo zalewana i rzeczywiście tak z Kępą Bazarową jest. Sama Kępa Bazarowa to tak naprawdę obszar z jednej strony opływany przez Wisłę, a z drugiej strony przez tak zwany kanał Ulgi, to jest Mała Wisła. Kanał Ulgi, bo rzeczywiście kiedy występuje tutaj w Dolinie Wisły powódź, to częściowo ta ilość wód w nadmiarze odchodzi sobie tym kanałem. Jeśli będą Państwo po drugiej stronie Wisły, a na pewno odwiedzając Toruń będziecie tam, ponieważ właśnie za mną jest najładniejszy punkt widokowy, który pokazuje Starówkę, to będziecie przechodzili przez mostek właśnie przez Małą Wisłę. Sama Kępa Bazarowa, czyli ta wyspa, ma długość prawie właściwie dwa kilometry sześćset metrów, szerokość około czterysta trzydzieści metrów. I nie są to dane stałe, ponieważ z racji, że jesteśmy w dolinie rzeki, to cały czas zachodzą tutaj, zachodzą tutaj procesy i erozji, czyli niszczenia, i akumulacji, czyli yy, nakładania też tych namułów yy, rzecznych. I rzeczywiście to, co ciekawe, ta Kępa Bazarowa się odsuwa od tej strony Torunia, czyli prawobrzeżnej części. My, proszę Państwa, znajdujemy się na prawym brzegu Wisły, czyli jesteśmy na Pomorzu, natomiast za mną już są Kujawy. Jeśli chodzi o gleby, które znajdują się w dolinie rzeki, jak też gleby, które budują całą Kępę Bazarową, to są mady rzeczne. Generalnie jest to marzenie rolnika, chociaż oczywiście rolnik marzy jeszcze bardziej o czarnoziemach, ale jak się nie ma, co się lubi, <laughs> to trzeba cieszyć się z mad. Jeśli chodzi o Kępę Bazarową, to też często nazywana jest Małpim Gajem. Ja pamiętam jako dziecko, jak chodziłam tam na spacery, to zawsze mówiono mi, że idziemy do Małpiego Gaju i dopiero w późniejszych latach zostałam uświadomiona dlaczego. Otóż Nierządnice, które były też nazywane małpami, były wywożone za karę właśnie poza mury miejskie, poza Toruń, na lewobrzeże. Wtedy zostały no, ukoronowane takim wieńcem ze słomy i siedząc tyłem na ośle były przepędzane przez most po wcześniejszym zapłaceniu myta właśnie za nas, tą Kępę Bazarową zwaną Małpim Gajem, czyli było to takie trochę państwo poza prawem. Też na Kępie Bazarowej znajdowała się osada Majdany i ślady tego możemy znaleźć w dzisiejszej ulicy Majdany, która odchodzi od ulicy Kujawskiej. Zachęcam do obserwacji Kępy Bazarowej. Jest to rezerwat Natury dwa tysiące Doliny Dolnej Wisły. Przepiękne miejsce na odpoczynek, na spacery. Znajdziecie tam Państwo nie tylko ptaki, ale też wiele gatunków, na przykład grzybów rzadkich. I to, co jest bardzo ważne na Kępie Bazarowej, tak naprawdę jest to ewenement, jeśli chodzi o skalę no też europejską, ponieważ to jest las łęgowy. Naturalne łęgi, czyli lasy, które występują w dolinach rzek, uwielbiają wilgoć i im nie przeszkadza takie okresowe zalewanie. E, tu są stupięćdziesięcioletnie topole, olchy, dęby i to jest właśnie łęg. On działa jak gąbka, pięknie wchłania nadmiar wody i oddaje, kiedy jest jej za dużo. Także y, rzadko kiedy możemy na obszarach miejskich spotkać takie naturalne y, łęgi. Olchowo-wierzbowe w tym wypadku, jeszcze topolowe bym też dodała. Zachęcam Państwa, tam jest przeprowadzona przepiękna ścieżka też dydaktyczna, no i oczywiście panorama Torunia, która wygląda przepięknie o każdej porze roku, nawet zimą w listopadzie. <laughs> Dziękuję bardzo i zapraszam na następną audycję.